Hej, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was fioletowe smokey eye z bardzo mocno rozświetloną twarzą oraz z matowymi ustami w odcieniu, który komplementuje odcienie wykorzystane w makijażu oka. Także jeśli jesteście ciekawi, jak wykonać ten makijaż, to zapraszam do oglądania dalej. Dzisiejszy makijaż zacznę od makijażu oczu i pierwsze, co nałożę, to Paint Pot z MAC'a w odcieniu Soft Ochre. Bazę przypudruję tym cielistym cieniem z paletki Full Exposure ze Smashboxa. Dzisiejszy makijaż wykonam cieniami marki Melkior, które mam tutaj. Jako pierwszy pójdzie cień Ethernal, czyli taki jasny, bardzo chłodny beż, którym podkreślę załamanie powieki. Załamanie powieki rozcierając powyżej nałożę odcień Autumn Sunset. Precyzyjnym pędzelkiem nałożę odcień Red Leaf w załamanie powieki. Na całą powiekę ruchomą nałożę odcień Prune, czyli taki chłodny odcień fioletu. Zewnętrzny kącik przyciemnię odcieniem Maroon. Zrobię cieniutką kreskę eyelinerem tuż przy linii rzęs. Poza kamerą nałożę czarną kredkę z Avonu z serii Super Shock na górną linię rzęs, a teraz wytuszuję rzęsy maskarą Volume Million Lashes Feline z L'Oreala. Przykleję sztuczne rzęsy i będą to rzęsy z Eylure z serii Exaggerate numer 149. Teraz wykonam makijaż twarzy. Jako bazę nałożę rozświetlający krem z MAC, jest to Strobe Cream. Podkład, jakiego użyję, jest to L'Oreal Infallible 24 Hour Matte w odcieniu 22 Radiant Beige. Pod oczy oraz strefie T nałożę korektor z MAC'a Pro Longwear Concealer w odcieniu NC15. Okolice pod oczami przypudruję pudrem MAC Emphasize, a resztę twarzy przypudruję pudrem z Hourglass w odcieniu Diffused Light.
Twarz wykonturuję bronzerem z paletki z Charlotte Tilbury Filmstar Bronze and Glow. Na policzki nałożę róż z MACa w odcieniu Stubborn. A kości policzkowe rozświetlę rozświetlaczem z Becki w odcieniu Moonstone. Ten sam rozświetlacz nałożę także na łuk brwiowy. Dolną linię rzęs na początku podkreślę odcieniem Prune. Rozetrę go odcieniem Red Leaf. I na koniec rozetrę odcieniem Autumn Sunset. Wewnętrzny kącik nałożę odcień Bronze Metal. Na linię wodną nałożę kremową kredkę z Max Factora. Wytuszuję dolne rzęsy. Brwi podkreślę farbką Aqua Brow z Make Up For Ever w odcieniu 15. A na usta nałożę szminkę z Gerard Cosmetics w odcieniu Serenity. I tak prezentuje się skończony makijaż. Mam nadzieję, że tutorial Wam się spodobał. Jeśli podoba Wam się makijaż, to pamiętajcie o kciukach w górę, a jeśli odwzorujecie kiedyś ten makijaż, to oznaczcie mnie na którymś z portali społecznościowych. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!